Cześć kochani, witam Was bardzo gorąco na moim kanale Zwierciadło Duszy i zapraszam wszystkie bliźnięta do wysłuchania horoskopu na miesiąc lipiec 2021 roku. Moi drodzy, omówimy sobie najpierw związki, potem przejdziemy do singli, a następnie będziemy omawiać sprawy zawodowe. Jeśli chodzi o związki, to tutaj karta ogólna na ten miesiąc jest to karta umiarkowania, czyli takiej równowagi, czyli w miarę się tam dogadujecie, nie ma jakichś tam problemów. Jest po prostu ok, tak? Jest taka równowaga. Natomiast co Wy macie tutaj, jeśli chodzi o Wasze problemy? Pozycja dziewiątki mieczy, Wy macie jakieś dużo, Wy albo Wasz partner macie bardzo dużo jakichś lęków po prostu i strachu w głowie, ale to jest tylko i wyłącznie na poziomie Waszym mentalnym. Może być to związane również z poczuciem własnej wartości, gdzie tutaj nie widzę jakby połączenia z tym, żeby coś tutaj się złego działo między Wami. Jeśli żyjecie w długoletnim związku partnerskim bądź małżeńskim, tutaj jest jakby wszystko w porządku. As buław na pozycji jakby przyczyn tych problemów, czyli tutaj po prostu Wy macie jakieś myśli, do Was nachodzą jakieś po prostu idee niepotrzebne, tworzycie sobie coś w głowie i to Wam przysparza po prostu problemów, czyli jakichś tam lęków. To wszystko pochodzi z Waszej podświadomości. Trzeba to oczyścić, trzeba to usunąć, trzeba zwrócić na to uwagę, o czym myślicie, jak myślicie, co czujecie i dlaczego tak jest. Tutaj macie kartę sądu, jeśli chodzi o Wasze dążenia. Być może jedni chcą po prostu jednak rozwodu, chcą się tutaj rozstać, pomimo że tutaj nie widzę jakichś większych problemów małżeńskich. Być może po prostu jest to spowodowane Waszym jakby niskim poczuciem własnej wartości na poziomie dziewiątki mieczy i być może to jest też taki jeden z tych pomysłów, że może powinniście się rozstać, ale też to karta sądu może mówić o legalizacji, czyli na przykład wejście w związek małżeński, czyli te wszystkie sprawy formalne, albo podsumowanie waszego związku, który był dotychczas, tak? Być może, żeby coś móc zmienić, na przykład jeśli chodzi o pójście na jakąś terapię. Też tak może być, bo to może być związane z waszym partnerem. Trzeba tutaj sobie to wszystko odwracać, tak? Może to być związane z waszym partnerem, że to wasz partner, nie wiadomo, bez przyczyny po prostu on jakoś podupada na zdrowiu psychicznym i będzie wymagał jakiejś po prostu pracy z zewnątrz. Król kielichów może wskazywać o tym, że wasz partner bądź partnerka może mieć problem z alkoholem.
bądź z jakimiś innymi używkami. Ta karta również mówi o tym, że może być to osoba bardzo uczuciowa, taka wręcz do rany przyłóż, tak? Też tak może być, ale bardziej mi się to tutaj pokrywa problem alkoholu z tym niskim poczuciem własnej wartości i tworzeniem sobie w głowie nie wiadomo czego, dopowiadania sobie jakichś historii niepotrzebnych. Wy tu macie naprawdę równowagę, jeśli chodzi o ogólną kartę. Nie ma co tutaj tworzyć czegoś z niczego. Karta cesarza na pozycji wyzwania również mówi o tym, że tu to są jakieś stare struktury, jakieś stare po prostu jakby struktury wartości, które trzeba też zburzyć, bo one są jakby teraz niewłaściwe. I również ta karta mówi w rewersie, że trzeba stworzyć nowe struktury własnej wartości, podnieść wartość waszego partnera bądź partnerki, bądź waszą, w zależności o kim tutaj mowa. Już wy będziecie wiedzieli, o kim ja mówię. Ósemka mieczy na poziomie możliwości poczucia się więźniem. Ktoś się czuje więźniem w tym związku, chociaż nie powinien, bo tutaj nie ma, tak jak powiedziałam, do czego się doczepić. Karta śmierci, coś przychodzi z zewnątrz, być może chęć zakończenia tego związku, tak jak mówiłam, karta sądu, chęć rozwodu, bądź zakończenia sytuacji, czyli być może przyjście pomocy z zewnątrz, czyli pójście na jakąś terapię, tak? Coś takiego tutaj mi się zarysowywuje. Karta wisielca na poziomie waszych lęków bądź obaw. Jest to coś, co trwa, jakby jest to długotrwałe, to poczucie samotności i takiej trochę depresji i takiego właśnie niepotrzebnie dopowiadania sobie czegoś, czego nie ma. Jest to długotrwałe poczucie bycie również więźniem w tym związku. Takie coś mi się ukazuje. Trójka buław na poziomie tutaj, na poziomie potencjalnego wyniku. Realizacja marzeń, spełnianie, przeprowadzka. Może być to wyjazd za granicę, na delegację, coś takiego tutaj się pokazuje. Być może wyjazd na urlop, może ten urlop Wam pozwoli, może ma być to urlop prozdrowotny, może ma być to terapeutyczny wyjazd, coś w tym stylu. Czwórka, właśnie, widzicie, ja nawet nie zobaczyłam tej czwórki mieczy, która jest karta na poziomie karty rady uzdrowienie, uzdrowienie duszy waszej albo waszego partnera. Jedno z Was potrzebuje po prostu pomocy i ręki. Arcykapłanka, skorzystanie z wiedzy duchowej, kogoś, kto ma Kontakt duchowy, kto się zajmuje na przykład ezoteryką, kartami, ale nie tylko, bo to może być porada duchowa na innym poziomie, uzdrowienie innym sposobem duszy, przemyślenie po prostu tutaj, jaka droga byłaby najlepsza, tak? Tutaj trzeba się dobrze zastanowić, a tutaj pojawią się słoneczniki, czyli słoneczka, czyli realizacja powiedzmy planu terapeutycznego, czy po prostu realizowanie tego, co ktoś tam Wam doradził, jeśli chodzi o sferę ducha. Bardzo ładnie, tylko tutaj trzeba posłuchać tych rad, żeby po prostu wyjść z tej pozycji dziewiątki mieczy, żeby móc zakończyć, żeby ta właśnie śmierć tego poczucia, żeby było zakończenie, tak? I żeby było po prostu w przyszłości fajnie. Moi drodzy, przejdźmy sobie do singli. Single żyją sobie w równowadze, jest im bardzo dobrze ze sobą. Jednak w sumie z drugiej strony, patrząc na dziewiątkę mieczy, może nie do końca. Z jednej strony czujecie się dobrze, pokazujecie wszystkim, że wszystko jest ok, a tutaj są jakieś lęki, które pojawiają się na poziomie mentalnym. Jakieś, być może czujecie się jakby niewystarczająco wartościowi, żeby poznać kogoś. Z jednej strony jest to ok, ale z drugiej strony trochę to chyba ukrywacie. Tak mi się teraz pokazało, że trochę to ukrywacie. As buław, który mówi o tym, że tutaj były jakieś pomysły na to, że jak możecie kogoś spotkać, gdzieś pójść, wyskoczyć, może coś się pojawiało na horyzoncie, ale to tylko jest jakby jakieś plany, które nie zostały zrealizowane. Coś, co przychodzi tutaj w najbliższej przyszłości, król kielichów, możecie mieć problem z alkoholem lub z innymi używkami, bądź pojawi się partner bądź partnerka, która będzie miała problemy. A dlaczego tak się stało, już Wam mówię, ponieważ tutaj Wy na poziomie jesteście, macie trochę obniżoną energetykę, czyli jesteście w tych takich smutkach i w tych lękach i dlatego tutaj przyciągnęliście osobę bądź przyciągniecie w najbliższym czasie, która będzie miała również jakieś problemy. Dlatego zwrócić uwagę na Wasze myśli, na Wasze emocje, pozbyć się tego, co jest niepotrzebne. Jeśli wymagacie jakiejś pomocy terapeutycznej, jak najbardziej należy z tego skorzystać, należy zburzyć stare struktury, z czym jesteście związani, aby stworzyć jakiś nowy swój własny autorytet, żeby odzyskać równowagę w życiu, aby stać się silnym, tak? Aby jakby znaleźć swoje poczucie własnej wartości. Karta sądu również mówi o jakichś formalnościach, być może jesteście po rozstaniu z byłym partnerem, tutaj może chodzić o tego byłego partnera bądź partnerkę, który miał po prostu problemy jakieś z używkami, z jakimś, najbardziej tutaj mi pokazuje się alkohol i tutaj jest jakby wyjście trochę w te lęki, to wszystko jest związane z tym poprzednim związkiem. Karta sądu, mówię, może to oznaczać jakby zakończenie formalnych, chęć zakończenia już tych formalnych spraw, jeśli chodzi o to rozstanie. Ósemka mieczy mówi o tym, że trochę czujecie się więźniami we własnym ciele. Tak jak mówiłam, to taka iluzja, że u Was jest ta równowaga, że wszystko jest ok. Tak naprawdę jest ok na zewnątrz, ale nie wewnątrz Was, w waszej duszy, wasza dusza po prostu potrzebuje wyleczenia. Karta śmierci, trzeba zakończyć pewne rzeczy, pewne sprawy. Ja tutaj widzę chęć porady kogoś duchowego, tak? Ktoś, kto może Wam pomóc uleczyć Waszą duszę. Jest to coś, co jest długotrwałe, tak? To nie jest po prostu ani od dzisiaj, ani od wczoraj. Jest to po prostu kilka miesięcy albo kilka lat zostało to przez Was zaniedbane i dlatego jest to takie spiętrzenie i jest mi to pokazane jako coś priorytetowego, co trzeba naprawić. Trójka buław mówi o realizacji, czyli jest ta gdzieś tam chęć u Was, czy jakieś zmiany wewnątrz Was, bardzo fajnie. Może to być wyjazd urlopowy, jakiś odpoczynek, jakiś zdrowotny, coś takiego mi się tutaj ukazuje. Może być to wyjazd za granicę, za pracą, być może tam będziecie mogli gdzieś tam uzdrowić się duchowo. Coś, co tutaj widzę, jest związane po prostu z jakimiś tam wyjazdami. Czwórka mieczy, karta rada, uzdrowienie się po raz kolejny. Tutaj również karta arcykapłanki, uzdrowienie się za pomocą kogoś, kto ma kontakty, kto jest wysoko jakby związany i rozwinięty duchowo. Dwójka mieczy, przemyślenie pewnych spraw, za i przeciw. Jednak trzeba to zrobić bardzo rozważnie, nie na łapu capu, nie po prostu w jednej chwili, tylko należy to jakby przemyśleć bardzo dobrze, aby później po prostu zebrać te wszystkie słoneczniki, te słoneczka, które na Was czekają. Także moi drodzy, wszystko tutaj zależy od Was, od Waszego podejścia, od Waszego samopoczucia. Tak będzie wyglądało Wasze życie, wychodzi mi to już w którymś rozkładzie. Wszystko, co po prostu myślicie, się realizuje. Dlatego myślcie pozytywnie, wizualizujcie pozytywnie, a to będziecie przyciągać. Moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną. Komentujcie, lajkujcie i subskrybujcie, abym wiedziała, że Wam się podobało bądź z Wami rezonowało. Życzę Wam udanej niedzieli. Buźka, pa, pa.